M-BET, beton to my. M-BET, M-BET, fundamenty, sny. Szum mieszalnika, huk stali w tle. M-BET, M-BET, wytwórnia w grze.
Produkujemy beton wszystkich klas i mieszanek. Posiadamy duży profesjonalny tabor wraz z pompami do transportu i wyładunku zamówionego betonu. Zamówienia realizujemy w obrębie 50 km od firmy. Jako producent betonu zapewniamy kompleksową obsługę wszystkich, od małych po najbardziej wymagające inwestycje.
M-BET to duma, ciężar i moc. Wytwórnia betonu, co trwa przez noc.
Zapraszamy Państwa do kontaktu z nami. Betoniarnia M-BET 42 209, Lubojenka koło Częstochowy. Ulica Prosta 101, czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 16. Telefon do nas 537 400 302. Z nami zbudujesz solidny fundament pod swój projekt.